Cześć wszystkim! Dzisiaj postanowiłam przejść od razu do rzeczy ze względu na to, że dzieje się rzecz niesamowicie dla mnie ekscytująca, ponieważ w końcu nadszedł ten czas, kiedy będę dopuszczała do siebie moje skakuny. Jest to konkretnie odmiana Phidppus regius Everglades, właśnie z pochodzenia z terenów Everglades. Ale może zanim przejdziemy do sedna i pokażę Wam co i jak, to pokażę Wam jeszcze przygotowanie w ogóle samych pajączków. Z tego, co wyczytałam, to skakuny raczej nie mają tendencji do tego, żeby podczas kopulacji zjadać się, że tak powiem, nawzajem. Dlatego niby ryzyko jest małe, ale żeby jeszcze je zmniejszyć, ponieważ w ogóle jestem niedoświadczona w tej kwestii, na początku postanowiłam nakarmić i samca, i samicę, żeby przypadkiem się nie pomyliły. <laughs> To oczywiście tak żartuję, one między sobą się komunikują, a więc dają sobie sygnały, że w jakich celach tu przychodzą, może w ten sposób. No ale mimo wszystko chciałam być pewna, że żadnemu z nich nic się nie stanie. Tutaj widzicie polowanie samiczki. Samiec dostał karaczana do terrarium i dzisiaj rano widziałam, jak go je, dlatego postanowiłam, że trzeba przejść do rzeczy. Teraz przyspieszymy troszeczkę, bo powiem Wam szczerze, że cała akcja trwała około pół godziny może, ale to wiecie, podejście samo, ten, że tak powiem, taniec tego samca, no a oprócz tego jeszcze sama kopulacja. Możecie się śmiać lub nie, kto tam bardziej zaawansowany, ale w ogóle niesamowicie mnie to stresuje, bo troszeczkę boję się, jak to wszystko pójdzie. Zobaczcie, ta samica e, siedzi i się patrzy, samiec już do niej idzie. Oj, tańczy! Jaki taniec! Wybaczcie moje nagrywanie, ale nie mam wprawy w tym. Zwłaszcza takich maluszków. No bo te pajączki mają tak koło dwóch centymetrów. Kurczę, ona wychodzi do niego. Żeby go je- zjeść nie chciała. Nie no, chyba nie, nie zjadaj go, mała. Zobacz, jak on tańczy dla ciebie, no. Z każdej strony próbuje. Ale fajnie, ostrożnie. Okej. No ciekawe, czy to się uda. I w ogóle wy właściwie tak widzicie tylko częściowo to wszystko. No samca tutaj wcale nie widać. Szczurki, czy wy możecie mi się teraz nie hałasować?
Ona w ogóle patrzy na niego taka, jakby była zaintrygowana, taka, nie? O co mu chodzi? Taka niewzruszona. Okej, coś się już zaczyna dziać. Podchodzi bliżej. A właśnie, może ja wam opowiem, jak mniej więcej wygląda ich ten rytuał kopulacyjny. Ja wam nie wspominałam nic o tym, ale to zaczekajcie, bo... Bo <laughs> ja się ekscytuję. Jak to wszystko się skończy. Bo ogólnie samiec właśnie zaczyna od tego tańca, to co widzieliście, to takie podrygiwanie. Później, jeśli samica nie jest gotowa, to go odpycha od razu. Tutaj go nie odpycha, więc chyba będzie spoko. I później ostatnim etapem ona przyciska swój odwłok do ziemi, czy też do ścianki w tym momencie, a on musi go sobie podnieść. A, słuchajcie, chyba jest zgoda. Chyba zaraz przejdziemy do tego ostatniego tematu. Co jej na głowie usiadłeś? Zasłoniłeś nam jej piękne oczka. Teraz twój odwłok będziemy oglądać. Dobra, odwłok też ładny. Fajnie kontrastuje biały z czarnym. W ogóle przepiękne są te pajączki. Nie wiem, jak, jakie wasze jest zdanie. O, i napiszcie mi tak z ciekawości. Bardziej wam się samiczki czy samce podobają? O, jest jej głowa! Są jej oczki. Wchodzi jej na głowę. Uff, jest dobrze. Okej. Chyba najgorsze wydaje mi się za nami, bo mnie najbardziej stresował, nie wiem jak was, ten moment, kiedy on do niej podchodził i wiecie, był coraz bliżej, a ona tak się tylko patrzy, patrzy. I ym, tak jak widzieliście tam w fragmencie wcześniej, jak one polują, to one tak się właśnie uważnie przyglądają, tak wiecie, jakby namierzają tą ofiarę. Tutaj nie widziałam tej takiej czujności w oczach, w sensie nie widziałam tej takiej, no nie wiem jak, jak to opisać. Chyba najbardziej adekwatnym odpowiedzeniem będzie, że nie widziałam złych zamiarów w jej oczach, ale zobaczcie teraz, tam z tyłu, na odwłok jej, a jego yy, właśnie przednie nóżki. Coś tam się dzieje, coś kombinuje. O, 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 jest! Podniosła. No słuchajcie, chyba się udało. Wydaje mi się, że się udało. Mhm. Ale jak ktoś jest bardziej, yy, że tak powiem, zaznajomiony z kwestią, to napiszcie mi, czy waszym zdaniem to jest udana akcja. Chociaż no kurde, jak nie? Musi być udana. Taki taniec był zatańczony, to musi być wszystko się udać. No ciekawe, ciekawe. A no i ciekawe, bo ogólnie ja się też dopytywałam wcześniej na różnych grupach, jak wygląda sytuacja po kopulacji, no bo wiadomo, teraz są razem, czy później je zostawiać, czy nie. Głosy były podzielone, duża część mówiła o tym, że ma wspólnie samca i samica, oni mieszkają razem, nawet śpią razem w hamaczku, nic się nie dzieje złego.
Za to mm, słyszałam też o przypadku, gdzie y, właśnie najpierw samiec mieszkał przez dłuższy czas z jedną samicą. O, oczki znowu ci widać, mała. O, jest, rozdzieliły się już. O, i co teraz? Ujoj. On, ej, ale on jak wcześniej tańczył, to też tak chelicery pokazywał. O! Kurde. Ona go zaatakowała, czy on ją? Ej, zaczekajcie, co, co ja mam teraz zrobić? Rozdzielić je? Nie wiem, ona taka jakaś jest... Ono, nie no, no czekajcie, łapkami go trzyma. Jezu, on ją ugryzł. Czy co? Nie wygląda to dobrze, czekajcie. Ja je muszę rozdzielić chyba. Odsunęłam teraz samca, żeby się ogarnął trochę, bo nie wiem. Trochę mi to niebezpiecznie wyglądało. Może to był błąd. Jeżeli to był błąd, to mi napiszcie, może to jest normalne. Ale wyglądało to dość strasznie, bo yy, wcześniej tak nie podskakiwały do siebie szybko, raczej tak na spokojnie, nie? Czy to był fragment tańca? Tańca. Samczego. Może był. Damy im jeszcze trochę... Damy im jeszcze trochę czasu. Zobaczymy, co będzie dalej. Chociaż wydaje mi się, że gdyby chciały sobie nawzajem krzywdę zrobić, to moja reakcja by tutaj... Nie zdążyłabym zareagować. A może w ten sposób. Teraz co, drugie podejście? Samiec chce drugie podejście zrobić chyba. O, i widzicie? I one już są tutaj blisko siebie i już się tak nie boję. A najgorzej, jak one się właśnie tak patrzą na siebie z daleka. I ja nie wiem. Czy wy teraz musicie biegać, moje kochane szynszylki? Tu ktoś mnie posłuchał i zaskoczył z kołowrotka. O, i znowu są od siebie dalej. Ona troszeczkę... Troszeczkę tak jakby niechętnie już. On odrobinę jakby na, napalczywy, bym nawet powiedziała taki. W ogóle fajnie, że zaprezentował nam się z drugiej strony, tylko szkoda, że już mi się trochę słońce schowało, bo staram się gdzieś to przy naturalnym świetle nagrywać i nie widać go tak dobrze. Mm. O, tutaj może troszeczkę się rozjaśni. Tu kombinuję, jak to zrobić, żeby to było widoczne. Aha, i nie dokończyłam historii, bo zaczęłam opowiadać o tym, że samiec mieszkał dłuższy czas z samiczką, potem samiec ten sam został, że tak powiem, przekazany kolejnej samiczce, w sensie, żeby znów się sprawdził. I okazało się, że tamta samiczka go zaatakowała i zjadła. Tylko że jest tam pytanie, czy właśnie nie miało znaczenia to, że ta parka była dłuższy czas ze sobą, bo może dlatego, że nie byli dłuższy czas ze sobą, to tamta samiczka wyczuła inną samiczkę i o. Bo ponoć właśnie wobec y, płci przeciwnej, że tak powiem, właśnie skakuny nie, wy, nie wykazują agresji.
Czytałam też gdzieś, że y, zdarzają się przypadki, zdarzają się przypadki, że można teoretycznie y, hodować właśnie te pająki w grupówkach, ale że kanibalizm występuje, bo one często gdzieś tam między sobą po prostu na siebie mogą polować. Mm. No i to wiecie, tak ostatecznie różnie wychodzi. Chyba tak jak z tymi neoholotele moimi nieszczęsnymi. Wydaje mi się, że samiec robi kolejne podejście. Widzicie, stara się tam dostać. Do niej, do środka. Nie no, jak już są blisko siebie, to się już nie martwię. Teraz już jest spoko. Najgorzej właśnie, jak one są takie, wiecie, przyczajone na siebie nawzajem, no bo ja nie wiem. Mhm. O, teraz zobaczcie, możemy zobaczyć z drugiej strony. On teraz próbuje znowu podnieść odwłok chyba. A schowała się pod tym hamaczkiem. A w ogóle to jest oczywiście terrarium samiczki. Bo nie wiem, czy tam widzieliście wcześniejsze nagranie. No ale to właśnie jest terrarium samiczki. Mhm. Tak jest. Chyba będzie powtórzona akcja. O, samiczka trochę odwłok pokazała, może. Może coś tam będzie widać tym razem. Samiec wydaje się troszeczkę mniejszy od niej jednak, nie? Taki jest delikatniejszy. Oprócz tego, że ona jest bardziej najedzona, to bez dwóch zdań, ale jest troszkę bardziej taki wątły, że tak powiem. A jeżeli byście też się zastanawiali nad takim pajączkiem właśnie do, do hodowli dla siebie, nawet nie, nie, nie myśląc w ogóle o rozmnażaniu, no to jestem ciekawa w ogóle, które Wam się bardziej podobają, samce czy samiczki, to napiszcie mi też. A oprócz tego, bo biorąc pod uwagę nie tylko wygląd, no to samiczki jednak żyją dłużej, bo samce dość krótko niestety. Jest, ale te chelicery mu teraz widać było. I co, pokażecie nam całą akcję? Zaprezentujecie się ładnie? Zaprezentujcie się, bo jestem ciekawa, jak to wygląda. Nie, patrzcie, schował ją. Schowaj tyłek, mała, nie będą nas oglądać. O, i ona, zobaczcie, o teraz uniosła tak jakby się troszkę na bok, czy mi się wydaje. Tak, ten odwłok na bok od-, odwróciła, żeby on się mógł tam dostać. I znowu zmiana. Wow, wow, wow. I co, kontynuujecie?
O jacie. No nieźle. Tutaj włączyłam troszeczkę, na chwilę przynajmniej tą lampę, żebyście zobaczyli właśnie samca i jego przepiękne chelicery. Zobaczcie, jak one pięknie kontrastują z tą jego, z tym jego czarnym ubarwieniem. Te zielone chelicery są różne, takie zielono-żółte nawet bym powiedziała. Teraz postarałam się Wam troszeczkę przybliżyć, żeby pokazać Wam, jak to wygląda. Widzicie tutaj niżej widać samca, jego chelicery. Tutaj jest odwłok samicy i on jest teraz delikatnie odwrócony w stronę samca. Oni w takiej pozycji teraz już są kolejne pół godziny, <laughs> siedzą sobie tak razem. Myślałam o tym, czy ich rozdzielić, ale w takiej pozycji to myślę, że za bardzo nawet nie mam jak. Mam nadzieję, że dogadują się w tym momencie między sobą, <laughs> że tak powiem, że nic tam złego się nie dzieje. Chociaż myślę, że na bank jest wszystko ok. Teraz dam im spokój, nie będę na nich zaglądać, odłożę ich z powrotem na ich miejsce, żeby się nie stresowali. I będę obserwować, czy przypadkiem samiec nie chce wyjść, żeby też właśnie ewentualnie miał miejsce do wyjścia, żeby go zabrać z powrotem do jego domku. Film wyszedł dość długi, chociaż dla mnie obserwacja tego całego procesu była naprawdę niesamowita. Jeżeli dla Was również, to oczywiście dajcie łapkę w górę. Jeżeli chcecie wiedzieć, co dalej się będzie działo, jak sytuacja dalej się potoczyła, no to oczywiście zapraszam do subskrypcji, subskrypcji kanału, żebyście mogli na bieżąco być informowani. To tyle, cześć, do zobaczenia!